Pięść i różaniec. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, w ubiegłotygodniowej refleksji podjąłem temat logo Marszu Niepodległości, tegorocznego Marszu Niepodległości. Przypomnę, to logo, ten znak graficzny, który wzbudził tak wiele kontrowersji, to zaciśnięta pięść podniesiona do góry, owinięta różańcem. Niektórzy komentowali bardzo jednoznacznie, jak kastetem. I napis: miej w opiece naród cały. Raz jeszcze podkreślam, że moja bardzo osobista refleksja nie jest w żadnym zakresie polemiką z głosami wielu poważnych ludzi wypowiadających się na temat tego znaku graficznego. Nie jest znakiem jakiegoś sprzeciwu, ale tym zamiarem, który uskuteczniam, jest refleksja krytyczna i namysł nie tylko nad symbolem, ale nad jego interpretacją. To jest próba zrozumienia tej drugiej strony sporu. A spór jest. Portal K A I zamieścił na przykład artykuł pani Karoliny Staszak, redaktor naczelnej magazynu o sztuce Arteon. Pani redaktor pisze w nim bardzo wyraziście. Próbując oceniać plakat promujący tegoroczny Marsz Niepodległości, warto zestawić go z wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej w tęczowej aureoli autorstwa Elżbiety Podleśnej, który kilka miesięcy temu wywołał tyle kontrowersji wśród katolików. Obie grafiki łączy niestosowność wynikająca z połączenia elementów do siebie nieprzystających ze względu na wartości, do jakich się odnoszą. Tak jak robiła to grafika Podleśnej, łącząca symbol ruchu ideologii L G B T z ikoną. Jednak motyw pięści, pisze pani redaktor, konotuje przemoc, czego nie robi tęcza. Dlatego wydźwięk plakatu marszu dodatkowo powiela nieprawdę na temat wspólnoty Kościoła. Jasno sugeruje, że, mo-, że ma ona coś wspólnego z nienawistną ideologią. To długi cytat z tego artykułu. Proszę Państwa, przyznaję, nie jestem historykiem sztuki, choć kiedyś w młodości dość mocno się tym tematem interesowałem. Nie rozwinąłem jednak tych zainteresowań profesjonalnie. Nie jestem hermeneutykiem, znawcą i analitykiem symboliki, ale kiedy czytam słowa, motyw pięści konotuje przemoc, czego nie robi tęcza. Dlatego wydźwięk plakatu marszu dodatkowo powiela nieprawdę na temat wspólnoty Kościoła. To przyznam się, że nie mogę przejść obok tych słów obojętnie. Rodzi się we mnie podwójny sprzeciw. Po pierwsze, nie wiem, nie rozumiem, dlaczego motyw pięści konotuje przemoc. Po prostu tego nie rozumiem.
Owszem, zapewne dla wielu zaciśnięta pięść może kojarzyć się z przemocą, ale wielu innym kojarzy się z oporem i walką. Taki właśnie znak zaciśniętej pięści jako znak oporu i walki występuje w wielu znakach graficznych wielu ruchów i wielu ideologii. Przemoc, a walka i opór to nie jest to samo. Zatem i wspólnota Kościoła, nawet gdyby miała być wyrażona poprzez tę pięść, nie musi być identyfikowana ze wspólnotą ludzi nienawistnych, ale może być, i to całkiem słusznie, identyfikowana ze wspólnotą oporu wobec zła i walki ze złem. Po drugie, to jest mój drugi problem i sprzeciw. Nie wiem, dlaczego z kolei tęcza genderowa czy genderowa nie ma budzić konotacji przemocy. We mnie budzi. Tęcza homoseksualistów i genderystów jest w radykalnej opozycji do tęczy judeo-chrześcijańskiej. Tęcza judeo-chrześcijańska to znak przymierza z Bogiem, to znak pojednania, jedności, miłości. Ale tęcza genderowa to zupełna odwrotność tej judeo-chrześcijańskiej. Przywołam słowa księdza profesora Henryka Witczyka. Te dwa symbole tęczy genderowej i judeo-chrześcijańskiej nie tylko nie mają ze sobą nic wspólnego, ale stoją po przeciwstawnych stronach, mają odwrotne znaczenie. Tak jak łuk Boży, tęcza Boża jest symbolem życia. Tak flaga L G B T, idąc za terminologią i nauczaniem Jana Pawła, jest symbolem cywilizacji dążącej do śmierci. Nawet gdyby zatem przyjąć, że pięść owinięta różańcem budzi w kimś podejrzenia przemocy, to umieszczenie tęczy L G B T w przestrzeni publicznej jest manifestem kultury śmierci. Nie przemocy. Nie przemocy, ale śmierci, zagłady, absolutnego zniszczenia. Zestawienie symbolu cywilizacji dążącej do śmierci z Matką Boską, no cóż, zapytam, czy to zestawienie, czy to umieszczenie Matki Bożej w aureoli z tęczą L G B T, a więc z tęczą będącą symbolem cywilizacji dążącej do śmierci, spotkało się z należytą reakcją, szybką, zdecydowaną, powszechną, tak głośną i tak błyskawiczną, jak ma to miejsce w przypadku krytyki znaku graficznego Marszu Niepodległości. Czy się z taką reakcją spotkało? Zostawiam nas z tym pytaniem.